Dzień dobry. W tej lekcji porozmawiamy o wirtualnej rzeczywistości, z angielskiego Virtual Reality, w skrócie V R. Jest to innowacyjna technologia, która umożliwia użytkownikowi przeniesienie się do wirtualnego świata i interakcję z nim. Przedstawimy również krótki opis tej technologii oraz jej zarys historyczny, wraz z kilkoma ciekawostkami dotyczącymi wirtualnej rzeczywistości. Na początek powiedzmy sobie, czym jest wirtualna rzeczywistość. To zaawansowana technologia, która tworzy całkowicie nowe, wirtualne środowiska, w które możemy zanurzyć się za pomocą specjalnych gogli V R. Gogle wyświetlają obrazy w trójwymiarze, obejmują całe pole widzenia użytkownika i oferują funkcję śledzenia ruchu za pomocą kontrolerów, które pozwalają na interakcję z wirtualnymi obiektami. Podstawowym elementem technologii wirtualnej rzeczywistości są gogle V R, które wykorzystują ekrany umieszczone na oczach użytkownika, zapewniając immersyjne wrażenia wizualne. Gogle V R są również wyposażone w czujniki ruchu, które śledzą ruchy głowy i ciała, aby odzwierciedlać je w wirtualnym środowisku. Początki wirtualnej rzeczywistości sięgają lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy pojawiły się pierwsze próby tworzenia wirtualnych środowisk. Jednak technologia była wówczas ograniczona i nieosiągalna dla większości ludzi. Dopiero w ostatnich latach, dzięki postępowi w technologii komputerowej i wydajności sprzętu, wirtualna rzeczywistość stała się bardziej dostępna i popularna.
Przełomem dla V R było wprowadzenie na rynek w dwa tysiące szesnastym roku gogli Oculus Rift i H T C Vive. Przyczyniły się one do wzrostu zainteresowania wirtualną rzeczywistością i otworzyły drzwi do nowych możliwości, zarówno w dziedzinie gier, jak i w innych obszarach, takich jak szkolenia czy medycyna. Wirtualna rzeczywistość znajduje zastosowanie w medycynie, gdzie może służyć do treningu chirurgów, w terapii leczenia lęków i fobii, a nawet w łagodzeniu bólu. Wirtualne środowiska pozwalają na kontrolowane i bezpieczne eksponowanie pacjentów na stresujące sytuacje. Wirtualna rzeczywistość staje się również narzędziem eksploracji sztuki i kultury. Dzięki tej technologii możemy przenieść się do muzeów, galerii sztuki czy innych miejsc kulturalnych bez wychodzenia z domu, a także eksplorować i tworzyć wirtualne światy artystyczne. Podsumowując, rzeczywistość wirtualna to fascynująca technologia, która oferuje niezwykłe doświadczenia i możliwości. Dzięki niej możemy przenieść się w światy niemożliwe do osiągnięcia w rzeczywistości, odkrywać nowe miejsca, tworzyć i uczyć się w immersyjny sposób. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do dalszego eksplorowania niesamowitego świata wirtualnej rzeczywistości.